Powiem wam, że ostatnio dosyć dużo się zastanawiałem nad przyszłością kanału, nad dalszą współpracą z Hyperem. I powiem wam, że to będzie już koniec. Może nie tak dosłownie całkowity, ale na pewno będzie to zakończenie kanału Poznański Dziad i początek czegoś nowego, nowego projektu, który chyba bardziej mnie zdefiniuje, chyba, nie wiem jakby to nazwać. A powodów ku tej zmianie jest tak naprawdę kilka. Jeden to dosyć duży natłok pracy, który nie pozwalałby mi tworzyć w takiej formie kontentu, jaki obecnie tworzyłem, którego i tak, jak sami widzieliście, było dosyć mało. Niestety dążenie do jakiejś stabilności finansowej zmusiło do przeznaczenia większej ilości dostępnego czasu na zwykłą pracę zawodową. Jednak jakby nie patrzeć, YouTube nie jest w żadnym stopniu w tym momencie dla mnie zarobkowy. Dosłownie wcale nie mam żadnych korzyści z YouTube'a, więc realnie najważniejsze i najbardziej priorytetowe jest w tym momencie utrzymanie rodziny. Kolejnym problemem było, nie wiem, chyba wypalenie się w kwestii gadania o grach. Nie chcę też, żebyście zrozumieli mnie źle, to nie jest to, że przestały mnie interesować gry, to jest bardziej kwestia, że stworzenie jakby kontentu, który tak de facto nawet nie jest bezpośrednio jakby moim kontentem, tylko jest bardziej zaplanowanym uprzednio pomysłem, który po prostu jest de facto opisem własnymi słowami treści znalezionych na Wikipedii i innych stronach o grach, formą tworzenia jakiegoś mojego własnego kontentu. Trzecia sprawa to przebodźcowanie. To też to, że musiałem jakby swój wolny czas spędzać na elektronice, która przez jakby mój sposób, nie wiem, postrzegania świata, można powiedzieć, była dla mnie jakby w pewnym stopniu problemem. Bo stałem się osobą, która bardziej idzie chyba ku naturze niż ku cyfryzacji.
Jeszcze tym bardziej wiem, że to jest dziwne w dobie, gdy teraz mamy wszędzie dostęp do elektroniki, ale faktycznie niektórzy ludzie, w tym ja, zaczynają mieć z tym problem. I to jest w ogóle temat na tak naprawdę osobny odcinek do obgadania, ale no przyznam wam szczerze, że po prostu mam dość elektroniki. To poszło do tego stopnia, że przestałem w ogóle dosłownie całkowicie praktycznie oglądać telewizję. Z komputera to korzystam tak naprawdę do dokończenia odcinków Gamepad Only i podejrzewam, że to też będzie koniec. Dalej już nie będę robił odcinków o grach i dla Hypera właśnie przez to, że nie chcę już mieć tak bardzo tej styczności z tą elektroniką i jeszcze bardziej się ograniczyć od tego i odciąć. I też decydującym elementem jakby, który sprawił, że postanowiłem to nagrać i powiedzieć wam, co planuję dalej, to był taki mega dołek, który złapałem ostatnio. To było takie dziwne, jak wiecie, ludzie mają te swoje takie wzloty i upadki nastrojowe. A to przeważnie jest na zasadzie czuję się mega fajnie, czuję się trochę gorzej, ale nadal jest względnie okej. A mi ta fala przeszła do poziomu górnego, czuję się względnie okej, na dolny jest dramat i normalnie dołek total. I to był taki moment, gdzie dosłownie parę dni temu żona moja, którą bardzo kocham i pozdrawiam, powiedziała mi, żebym spróbował pójść w takie rzemieślnicze rzeczy. I przyznam wam, że jakiś czas temu zacząłem troszeczkę się bawić z drewnem i zbudowałem pierwszą, jakby to jest pierwsza rzecz, którą zrobiłem z drewna, to taki drewniany samochodzik. I on jest i świetny, i tragiczny jednocześnie. Tragiczny, bo jest zrobiony okrutnie, <laughs> koślawo i naprawdę to nie, nawet kółeczka nie chcą się tak kręcić, ale w trakcie jego robienia nauczyłem się wiele, zrozumiałem, co zrobiłem przy nim źle, co w przyszłości przy robieniu następnego takiego na przykład autka czy czegoś innego poprawić, w jakie narzędzia zainwestować, tak, bo nie miałem, powiedzmy, <laughs> odpowiedniego sprzętu do tego, żeby i tak to, jak to wyszło przy tym sprzęcie, który posiadałem, to i tak muszę uznać, że to jest naprawdę spory sukces. Ale planuję zainwestować niewiele, ale coś, żeby więcej móc operować właśnie przy tworzeniu między innymi właśnie w drewnie. I mam jakby taki swój ambitny projekt, który miałem od wielu, ale naprawdę wielu lat. Ja Wrzucę jeszcze wam screena, żeby to pokazać, jak dawno ja to wrzuciłem do swoich playlist DIY, gdzie filmik ten, wtedy jak ja pamiętam, jak go wrzucałem do DIY, on był nowy, a w tym momencie, jak dobrze pamiętam, ten filmik ma chyba 7 lat i to jest filmik o tym, jak zrobić swój własny automat do gier i po prostu to jest moje takie wielkie marzenie, żeby zbudować swojego własnego arcade'a. Mam też w głowie wiele innych projektów, które między innymi są też projektami tworzenia czegoś z drewna, ale nie tylko. Na pewno w niedługim czasie, nie powiem wam kiedy, bo nie chcę znowu obiecywać, że nie wiem, za tydzień, za dwa, za miesiąc coś wam pokażę, a tego nie zrobię. Po prostu mogę obiecać, że pokażę, ale jak pójdzie to szybko, to zobaczymy tak naprawdę w praniu. Jedyną rzecz, co tak naprawdę mogę wam na 100% obiecać, to fakt, że nie jest to pożegnanie, a przywitanie się na nowo, jako nowy ja, jako nowy twórca i pod tym samym kanałem, ale pod nową nazwą. Ta nowa nazwa to Brodaty Krafter. Uznałem, że to chyba najbardziej będzie odzwierciedlać to, do czego chcę, by ten kanał się kierował i do czego ja chcę kierować swoje umiejętności i swoją kreatywność. Mój kuzyn, który także stanowi dla mnie sporą inspirację, ponieważ on też dąży do powiedzmy zjednoczenia się jakoś bardziej z naturą, prowadzi obecnie kanał Sagi Dalekiej Północy. Co prawda ostatnio z tego, jak z nim gadałem, nie miał za bardzo, nie wiem, weny, to jest dobre słowo chyba, na tworzenie czegoś nowego, chociaż też duży wpływ na to na pewno miał brak czasu. I teraz działając na nowo, na pewno postaram się wesprzeć go przy też tym projekcie. Może coś nawet stworzyć faktycznie razem. No to jeszcze będzie kwestia do obgadania. Zobaczymy, co sam twórca powie na to. Na pewno prowadzimy pewną nowość, jaką będzie robienie podcastów. De facto to, co teraz mówię, to będzie... Nawet myślę, że zrobię, że to będzie pierwszy odcinek tego podcastu. Na nich będę tak naprawdę, będzie to tak de facto, co będę wrzucał na YouTube'a. Powiedzmy, że podzielimy to, żeby to miało sens. Jeżeli oczywiście rozkręci się to tak, jak ja bym chciał i Będę miał ten czas, żeby nad tym wszystkim działać, to podzielimy to tak, że filmiki będą na YouTubie, a na wszelkich portalach pokroju Spotify powrzucam po prostu podcasty, które postaram się zrobić tak, żeby były po prostu z tych YouTube'owych filmików. To mi się wydaje, że to będzie najprostsza forma. Też nie chcę jakby bardzo się skupiać i angażować w tą działalność internetową, a bardziej na tym, żeby stworzyć coś pod tą działalność. Więc troszeczkę ugryzę temat od tej strony. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Też liczę na to, że 30 osób, które obecnie subskrybuje mój kanał, że nie zrezygnują z tej subskrypcji, bo na pewno jeżeli niektórzy z Was zasubskrybowali mnie dla gier, będą chcieli dalej oglądać mój kanał, chociażby pod kątem budowy automatu do gier, między innymi. I też chciałbym zaznaczyć to, co wspominałem na Gamepad Only odnośnie tworzenia książki, to dalej będzie kontynuowane. Nie wiem, jak się to mi rozejdzie w czasie. Prawdopodobnie wrzucę na jakąś kampanię crowdfundingową, ale taką rozłożoną w czasie, żeby po prostu nie była to w skali miesiąca, tylko z tego, co widziałem, na którejś stronie jest coś takiego, że można to rozłożyć w skalę roku, tą zbiórkę, więc po prostu byśmy zrobili w formie takiej. I jak się to uda zrobić szybciej, zrobię to szybciej, jak nie, to najwyżej po prostu to potrwa. No to ja uważam, że proces twórczy nie powinien być jakby wymuszany, że musisz coś zrobić w tym danym momencie. Jeżeli tworzysz coś i to jest naprawdę w jakiejś formie kreatywne, tak naprawdę kreatywne, to nie powinno to być determinowane deadline'ami. To powinno być po prostu robione w swoim tempem, tak? Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem.